Na zlecenie Interpolu grupa historyków, kulturoznawców i etnografów z Uniwersytetu w Zurychu opracowała obszerny raport i naniosła na mapę świata obecność symbolu swastyki. Stawiali czerwone chorągiewki wszędzie tam, gdzie w wykopaliskach oraz we współczesnych symbolach militarnych, we wzornictwie, nazwijmy je cywilnym, i na obrazach kulturowych spotykamy połamany krzyż. Później pojawiły się wątpliwości natury etycznej. Odezwały się głosy, czy w ogóle przyjąć i realizować to zlecenie. To przecież samoloty ze swastyką unicestwiły miliony istnień ludzkich. Zamartwiali się neutralni Szwajcarzy.
Społeczeństwa Europy skazały ten znak na wieczne potępienie.
Są kraje, gdzie ekspozycja swastyki jest przestępstwem.
Podobnie jak z Mein Kampf Adolfa Hitlera. Mówi się, że to zła książka. Nie wolno jej czytać, nawet tam, gdzie nie ma cenzury. Gdzie ludzie szczycą się zapisaną w konstytucji jedną z najważniejszych zdobyczy – wolnością słowa.
Tę wolność równoważy się zasadą własności intelektualnej. Mein Kampf należy do niemieckiego kraju związkowego Bawaria. Bawaria czytelnikom i zainteresowanym wydawcom mówi nie. I koniec.
Ale zastanówmy się, do kogo intelektualnie należy swastyka. Na pewno nie do Bawarii. Więc kto ma prawo powiedzieć nie?
Raport ma mieć charakter poufny. Trudno zgodzić się z przeciwnikami podjęcia prac, że jest mimochodem popularyzacją nazistowskich symboli. Interpol wyceny zaakceptował. Zespół naukowców z Uniwersytetu w Zurychu ostro ruszył do pracy.
2, 5, 0, 1, 0, 1, 5, 6, 7, 8, 9.
5, 0, 1, 0, 1, 5, 6, 7, 8, 9.
Kiedy porównamy mapę obecności swastyki na świecie z trasami naszego bohatera, okaże się, że Richard von Hakenkreuz odwiedzał te miejsca jako zwykły turysta. Punkty na mapie pokrywały się z lokalizacją doniesień śledzących agentów służb specjalnych.
Był wszędzie.
Był w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie, Panamie, Brazylii. Odwiedzał czynne wulkany na Islandii.
Przemierzył Skandynawię, dłużej zabawił w Kopenhadze.
W Anglii przebywał wielokrotnie.
W Paryżu spotykał się z Arturem Rubinsteinem, podróżował po Związku Radzieckim i po Rosji. Odwiedził kraj Basków.
Poleciał do Grecji, był na Krecie. Przez Afrykę Północną trafił do Izraela.
Był w Iranie, w Indiach, w Chinach, w Hongkongu, w Japonii, w Korei. Trudno nie wspomnieć o Berlinie, jego ulubionym miejscu zamieszkania.
Polska, gdzie widziano go po raz ostatni, jest ważnym ogniwem w międzynarodowym śledztwie.
Interpol wyśledził w końcu, skąd program jest nadawany. Międzynarodowy Oddział Antyterrorystyczny fizycznie unicestwił automatycznie działające nadajniki. Raport Interpolu dla Komisji Europejskiej całkowicie pomijał nacisk grup interesu i nieproporcjonalnie akcentował wyssane z palca aspekty religijne. Podkreślano, że żołnierze terrorystycznego oddziału byli starannie wyselekcjonowani pod względem deklarowanego światopoglądu, każdy z nich reprezentował inną religię.
Ramię w ramię stanęli uzbrojeni w pistolety maszynowe wyznawcy Chrystusa, Mahometa, Buddy, Shivy, Krishny, Wisznu, Jahwe, Ozyrysa, Alego ibn Abi Taliba. Byli tam Anglikanie, protestanci, prawosławni, Hasydzi, Kalwini, baptyści, Amisze, Mormoni, szyici, a więc imamici, ismailici i zajdyci, sunnici, po jednym reprezentującym szkołę hanaficką, malikicką, szafiicką i hanbalicką, metodyści, scjentolodzy, mariawici, jeden wyznawca jazydyzmu, Digambanowie, Charydżyci z zachowaniem proporcjonalnego udziału Azrakitów, Sufrytów i Ibadytów.
Czyli czciciele diabła.
Aby z oddziału nie zrobić armii, Czarną Afrykę symbolicznie reprezentował tylko jeden żołnierz, przedstawiciel Masajów.
Cały ten cyrk miał zapobiec wybuchowi międzynarodowego konfliktu z Panem Bogiem w tle. W przeciwieństwie do malarstwa, obraz widziany okiem kamery jest obiektywny. Z dowcipną lub chorą wyobraźnią ma niewiele wspólnego. Zarejestrowane fakty musiały się zdarzyć. Za plecami ich stała Komisja Europejska. Szukała pretekstu, aby w całej Unii Europejskiej wprowadzić prohibicję na znak swastyki, a przy okazji na skrzyżowany sierp i młot. Wieloletnie i wielowątkowe śledztwo kosztowało kraje członkowskie tysiące euro. Nie tylko UE i BND, ale również historyczne. Rzecz biorąc,
Gestapo, Sawak, Stasi, UB, NKWD, SB, KGB, Mossad, Aman, ASIO, MSS, UOP, FBI, CIA, SE, ABW, SIS, FSB.
Wszyscy koniecznie chcieli się dowiedzieć, dla kogo pracuje Dick. Szczególnie w krajach dobrze zorganizowanych uważano, że jego pojawieniu się towarzyszą destrukcyjne zawirowania. Tak zwane siły postępu, wspomagane przez fanatycznych wyznawców chorej idei piękna, konstruktywiści, nieważne polscy, niemieccy, rosyjscy, a więc fundamentaliści, którzy byli gotowi zasady boskich proporcji siłą wprowadzić do wszystkich dziedzin życia społecznego i mieli go powyżej uszu.
Niewykluczone, że adoratorzy i strażnicy złotej liczby wyrażonej równaniem pi a plus b podzielić na a równa się a podzielić na b. Planowali usunięcie go ze świata poprzez zainscenizowane samobójstwo.
Kiedyś wystarczyło pomówienie o czary, publiczny proces sądowy i zakończenie sezonowych porządków na płonącym stosie. Dziś służby specjalne mogą wyreżyserować złożenie ofiary na ołtarzu kąta prostego jako banalny wypadek drogowy, nagłą eksplozję granatu na zatłoczonym bazarze w Bagdadzie albo atak serca w ramionach luksusowej kurtyzany po zbyt pochopnym zażyciu Viagry, albo tak zwaną śmierć cywilną na skutek kłamliwego artykułu prasowego lub skrajnie widowiskowe samospalenie przed budynkiem papieskiej biblioteki na placu Świętego Marka w Rzymie.
Dla kogo pracował Dick? Moim zdaniem dla nikogo, oświadczył Tranquilo Soto Vose, wiedeński guru kryptologii chaosu. Big Dick pracował tylko dla siebie. Wired for fun, jak mawiają Amerykanie. I tyle.